Siemanko wszystkim, ja jestem Martina, a dzisiaj mały Let's Play z Tony Hawk Pro Skater HD. Nowa gierka, też miała premierę swoją niedawno. Pierwszy raz nagrywam ją. A grałem już troszeczkę, To jest stary Tony Hawk, tylko że w odnowionych teksturach w wersji HD, że tak powiem. Zobaczcie sami. Wygląda to naprawdę świetnie ogólnie. Wezmę sobie tą babkę, bo tą babką jadę. I gdzie my jesteśmy? Co mamy zablokowane? Tutaj. Mall. Czyli centrum handlowe. Aha, ja miałem na joypadzie grać, bo ja wolę sobie... Tak, joypada. Joypada wolę. Dobra. Ła! Przewróciłam się. <laughs> Dobra, musimy zdobyć coś. Nie wiem, co musimy zdobyć. Nie wiem, co mam zdobyte. Aha. Czy ja kasetę zebrałem? Kasetę już mam zebrane. Jakiś rekordzik by się przydał, nie wiem. Wow. Ła, przewróciłem się. Albo przewróciłam się. Ścieżka dźwiękowa jest taka sama jak właśnie w starej wersji, jak pamiętacie. O, ładnie, ładnie. Wow! Muszę zebrać pieniądze jeszcze, ale nie wiem, gdzie są. Na razie zebrałem 9 pieniędzy. Mam skate'a zebranego, słowo skate. A jednak nie zebrane mam. Jednak mam niezebrane te gameboxy. Więc zrobimy tak. Zrobię retry i jeszcze raz uruchomimy i przynajmniej wiem co jak. Spróbuję. Właśnie zebrać te gameboxy. Ło. Gdzie są te pierwsze gameboxy? Nie mam pojęcia, gdzie one są. Aha, jeden widzę. Jeden tu jest. A jeden był chyba za plecami, tam gdzieś go miałem. O, jest ten gamebox.
I na dół. Na dół, na dół, na dół, koleżanko. Bo braknie nam czasu. Są tu nasze kochane. No jak to zdobyć? A jest, dobra. Wystarczyło skoczyć, fajnie. Okej. Ła, pięknie. Gdzie są jeszcze dalej? Ła, przewróciłam się znowu. Dobra, bo mało czasu, mamy mało czasu na zbieranie gameboxów. Wiem, że one gdzieś były tutaj. Jakaś tam płytka na górze muszę wziąć. A już wiem, gdzie jest następny. O, przewróciłam się znowu. Ale tam jest ten gamebox. O, zobaczcie. Ach, mam. Dobra, pięknie. To jest raz, dwa, trzy. Kurde, jednego przegapiłem. On jest w sklepie. To będę musiał do sklepu iść. Właściwie zajechać. Czwarty gamebox jest tutaj, tylko trzeba tu celnąć. O, jest. Co z tego, że się połamałam. Możemy sobie zrestartować, bo no nie zdobyliśmy niestety wszystkich. O, tak. I tak. Ała. Ła, ła, ła. Gdzie on był? Tutaj był. Mam go, ładnie. Kolejny gamebox. Mam go. No i czemu się przewróciłaś? Stój na nogach, jak ci dobrze. Dobra, i jeszcze gdzieś był... Gdzieś tutaj na dole powinien być sklep. O, jest, tu jest sklep. I właśnie też to miejsce, gdzie jest kolejny gamebox. Ło, przeskoczyłem go! Tego jeszcze nie było, żeby przeskoczyć. Dobra. Z prawej nogi się wybijemy. Mamy go. To jest już czwarty z pięciu. No. Nie jestem dobry w skate'owaniu. A, mamy 5 boksów. Let's do it. O, jesteśmy teraz na starcie.
Znowu się przewróciła. Ona za wysoko skacze, po prostu dałem jej jumpa na maksimum, bo miałem punkty, miałem pieniądze, które zarobiłem. No i teraz kurde tego. Uuu, znowu spadłam. No właśnie tak, nie przejmujcie się, mówię raz spadłam, raz spadłam, bo... No bo gram babką, no. Jo. Pół i ostatnie, o, wykąpię się przynajmniej, wykąpiemy się ładnie, super. Tak jakiś hardcore, ach, pod koniec by się przydał, ale 5040, nie ma źle. Mamy zebraną kolekcję. Nie możemy nic więcej zrobić. Ja lubię jedną planszę, Warehouse chyba się nazywa. Nie, The Hangar, o, w hangarze. I chcę zebrać 150 tysięcy, tam idzie łatwo to zrobić, ja wam pokażę. Zmienimy sobie planszę, tak. Okej. Tu prawie wszystko mam zebrane, ale muszę no po prostu pozbierać w każdym miejscu coś, bo ja wam pokażę, na czym ja zbieram kasę, nie? Na tym. O, jak super. O, się przewróciłam! Nie może być. Miałbym chyba z 30 tysięcy? Ach, ile zebrałem? 44. Już tak dwa razy i... Wiem, że to jest... O. Udało się. Wiem, że to jest śmieszne trochę w tym wypadku. Że takie nabijanie, ale nie mam innego pomysłu na to, nie? Okej. Nie szkodzi. 97. Już za niedługo będzie ten 150 tysięcy. Ale zobaczcie, jaki mi idzie. Trzyma się. W realnym świecie bym tego nie zrobił, wiecie? Uwaga. A jest! 120. Ostatni raz i mam 30 sekund. A, nie udało się, dobra, nie szkodzi. A, 9. Już mam 10 tysięcy. 11, 12. Dobra. Kończymy, musimy zebrać trochę kasy, nie mamy dużo. Uda się czy nie uda się? Uwaga. Dużo nie zostało, żeby się tylko nie przewróciła. Stój!
Jest! 150 tysięcy! Patrzcie, 3000 więcej. Jest, jest, jest. Find the secret DVD. Przydałoby się znaleźć sekretne DVD i hint free hang time gaps. Co to jest? Co to jest? To ja jeszcze nie wiem. 100% goals and cash. Ale jesteśmy już daleko. Już fajnie jesteśmy daleko. Jeszcze raz spróbujemy, coś poszukamy. Ja tu tak bardziej coś na zdobywanie. Nie jadę sobie takie na pro, wiecie, o co chodzi, nie? Ała. Na takie coś, że właśnie... Ale wiem, że to chyba było tutaj, wiecie? Że musiałem, o... O, jest. Aha, przeskoczyć sobie tego. Samolotu. O, wiedziałem, że się przewrócił, bo najpierw w lewo, a potem w prawo. Find the secret DVD. O! O tym nie wiedziałem, ej. Wow. Na zewnątrz, że jej zimno nie ma. Dobra, tu jest coś, jakiś pieniążek. Ło, ale hardcore, widzieliście to? Ale hardcore. Gdzie jest ten drugi, co przeskoczyć muszę? O, przewróciłem się. Nie mam bladego pojęcia, jak co zrobić jeszcze. Tu coś jest? Nie, to jest jakaś kontrola lotów chyba. Cicho. Upadłem. A ona upadła. Dobra, to zebraliśmy coś na pewno. Mhm. To przedostatni mi ten hit 3. 3 przeskoki, czy coś w tym stylu. Nie wiem, jak to zrobić, ale postaram się, może mi się uda. Teraz. Tu jest pierwszy przeskok. Ja przewróciłem się. Za wysoko skaczę. Już mnie drażni tym skakaniem. Dobra, jest jeden.
Przeskoczyłem. Teraz coś jeszcze. Wow. Here we go again. Jest! To trzeba było zrobić. Nie, ała. Dobra, następną rzecz mam odblokowaną. Teraz znajdź 100% kasy i wszystkiego innego, ale gdzie tu jakieś pieniądze są, widzicie? Bo ja tutaj już nie widzę nic. Tylko to jest fajna plansza, to jest najłatwiejsza plansza, jaka tutaj chyba była. A przynajmniej jaką ja grałem. Odlatuję. Zastanawiam, czy za tym coś nie będzie. Nie, tu nie idzie wjechać. Tu też nie. Ale no nie mam żadnego pojęcia, wiecie? Oj, jeszcze się przewróciłem. Dobra, no mamy większość zrobione przynajmniej, to możemy z tego wyjść. Także no jak widzieliście, gierka dość fajna, podoba mi się strasznie. Fajna zabawa przy tym. Ja się postaram odblokować w Warehouse'ie troszeczkę, bo mam parę rzeczy do zrobienia. Tu są, widzę, Big Head Survival, Free Skating i tak dalej. O. Ciekawe, czy tutaj będzie nieograniczony czas, czy też będzie na czas bez zdobywania. Pewnie tak. No to ja wracam pograć sobie, tak, coś było, klikłem accept, nie wiem co. Dobra, no to tak jak mówiłem, ja wracam do gry, pogram sobie na free skating, a was zapraszam właściwie na kolejne odcinki, może nawet z Tony Hawk'a. Także trzymajcie się gorąco, dziękuję i na razie. Cześć.